W czasach, gdy nie było aptek na każdym rogu, a lekarz bywał rzadkim gościem, nasze babki miały własne sposoby na zdrowie. Wszystko, co potrzebne, miały pod ręką, w spiżarni i ogrodzie. Babcia mi powiedziała, że prawdziwe lekarstwo pachnie miodem, cebulą i miętą. Na pierwszy znak kaszlu syrop z cebuli. Prosty, ale skuteczny. Cebula, miód, odrobina cierpliwości i już po kilku godzinach gotowy eliksir. Działał na dzieci, dorosłych i uparciuchów, co nie chcieli założyć szalika. Przepis na syrop z cebuli jak dawniej. Weź dwie dorodne cebule, obierz je starannie, a następnie pokrój w cienkie plasterki. Sięgnij po czysty słoik i układaj warstwami. Raz cebula, raz miód lub cukier, jak kto woli. Każdą warstwę lekko dociśnij łyżką. Gdy słoik będzie pełen, przykryj go lnianą ściereczką i odstaw w ciepłe miejsce na noc. Rankiem znajdziesz w słoiku złocisty syrop, słodki, ostry, pełen mocy. Przecedź go przez czyste płótno i przelej do buteleczki. Przechowuj w chłodzie. Podawaj po łyżeczce na chrypkę, przeziębienie i troski zimowych dni. Babcia mawiała: prosty, a skuteczny, jak wszystko, co z serca i natury. Każda babcia miała swoją mieszankę ziół. Na sen melisa, na żołądek mięta, na przeziębienie lipa z miodem. Zioła zbierało się o świcie, suszyło na strychu i przechowywało w lnianych woreczkach. I co najważniejsze, zawsze z szacunkiem. Melisa, ziele spokojnych wieczorów. Babcia mawiała, że melisa ucisza nie tylko serce, ale i myśli. W dawnych domach parzono ją o zmierzchu, gdy dzień już gasł, a dusza szukała ukojenia. Jej delikatny zapach i ciepło działały jak szept: odpocznij, wszystko dobrze. Melisa koi nerwy, łagodzi napięcie i pomaga zasnąć tak jak kiedyś. Spokojnie, bez pośpiechu, pod miękką pierzyną i szeptem ziół. Mięta, spokój dla żołądka. Dawniej, gdy po obiedzie burczało w brzuchu, nie sięgano po tabletki, sięgano po miętę. Babcia mówiła: mięta wygładza wnętrze jak ciepłe słowo po sprzeczce. Jej napar koił skurcze, pomagał trawić i przynosił ulgę po ciężkim posiłku. Wystarczyła filiżanka, cisza i kilka głębokich oddechów, i żołądek znów był w zgodzie z resztą ciała.
Lipa z miodem. Ciepło, które leczyło powoli, ale skutecznie. W dawnych domach, gdy dziecko zasmarkane wtulało się w pierzynę, nie biegło się do apteki. Stawiano na stole gliniany kubek, w nim napar z kwiatów lipy. Złoty, parujący, jak światło późnego lata. Dodawano łyżkę prawdziwego miodu, czasem od własnych pszczół, i podawano powoli, łyczek po łyczku. Lipa działała napotnie, pomagała obniżyć gorączkę, rozluźniała drogi oddechowe, koiła suchy kaszel. Miód natomiast łagodził ból gardła i wzmacniał organizm. To był duet znany każdej gospodyni. Prosty, cichy, niezawodny. Nie szukano szybkiego efektu. Leczenie było rytuałem, czasem z termoforem, zawsze z troską. Lipa z miodem nie tylko leczyła ciało, dawała poczucie, że wszystko znów będzie dobrze. Taki był dawny sposób na przeziębienie. Zioło z ogrodu i łyżka ciepła z ula. Nalewka nie tylko na rozgrzanie. Malinowa na przeziębienie, orzechowa na żołądek, głogowa na serce. Babcia mówiła: łyżeczka, nie więcej. Na zdrowie, nie na wesele.
Dziś łatwo sięgamy po tabletki, ale warto pamiętać o mądrości dawnych pokoleń. W prostocie tkwi siła i w czułości, z jaką nasze babki dbały o dom. Babcia mi powiedziała: lecz ciało, ale nie zapominaj o duszy. A czy u Was w domu też były takie naturalne sposoby na zdrowie? Podzielcie się w komentarzach. Jeśli chcecie więcej takich opowieści, zostawcie serduszko, zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, Inga.